Na tej lekcji omówimy rolę organizmów w obiegu materii. Dowiesz się także, jak energia przepływa przez ekosystem. Zapraszam. W skład ekosystemu wchodzi wiele pierwiastków, a wiele z nich jest w ciągłym obiegu. Krążą między środowiskiem nieożywionym a organizmami, co nazywamy krążeniem materii. Jak to się dzieje? Otóż rośliny pobierają z gleby sole mineralne i z prostych związków nieorganicznych wytwarzają związki organiczne. Są one wykorzystywane do budowania tkanek roślinnych. Jeśli roślinę zje roślinożerca, wykorzystuje zawarte w jej ciele związki organiczne do budowy swoich tkanek. Podobnie robi drapieżnik. Zjada materię organiczną i przetwarza ją, budując swoje tkanki. Ostatecznie, po śmierci organizmów, martwe ciała roślin i zwierząt są rozkładane przez destruentów, którymi są przykładowo grzyby czy bakterie. Rozkładają one związki organiczne do związków nieorganicznych, które jako składniki soli mineralnych trafiają do środowiska i mogą być ponownie wykorzystane przez producentów. Ważnym pierwiastkiem występującym w środowisku jest węgiel. Występuje on w atmosferze jako dwutlenek węgla, C O dwa. Pobierają go rośliny i wykorzystują w procesie fotosyntezy do budowy swoich organizmów. Dwutlenek węgla wchodzi w skład cukrów, tłuszczów i białek. Konsumenci pierwszego rzędu zjadają producentów, pozyskując związki organiczne do budowy swojego ciała. Konsumenci wyższych rzędów zjadają konsumentów i z nich pozyskują związki do budowy swoich ciał, a destruenci rozkładają związki organiczne z martwych ciał organizmów do prostych związków nieorganicznych, w tym także do dwutlenku węgla, który wraca do środowiska. Dodatkowo organizmy żywe oddychają, emitując dwutlenek węgla. Ale to nie wszystko, bo do atmosfery może trafić dwutlenek węgla w wyniku wybuchu wulkanów oraz w wyniku spalania paliw kopalnych. Jeśli ekosystem funkcjonuje prawidłowo, ilość materii, jaka jest dostępna dla producentów, utrzymuje się mniej więcej na stałym poziomie. Jeśli obieg materii jest zaburzony, na przykład poprzez stosowanie dużych ilości nawozów sztucznych, w ekosystemie jest za dużo soli mineralnych. W wodzie może dojść do zakwitu wód, czyli gwałtownego rozwoju sinic.
Przez ekosystem przepływa energia. Energia słoneczna jest wykorzystywana przez producentów do wytwarzania związków organicznych, czyli przetwarzania na energię wiązań chemicznych. Jest ona zużywana do procesów życiowych rośliny, rozpraszana w postaci ciepła, a niewielka część, bo około dziesięć procent, zostaje w związkach budujących ciało rośliny. Roślinożercy, zjadając roślinę, pobierają od niej energię i znów wykorzystują ją do przeprowadzania procesów życiowych. Część jest rozpraszana w postaci ciepła, a około dziesięć procent jest zużywana do budowy ciała. Tak samo konsumenci drugiego rzędu i trzeciego rzędu wykorzystują pobraną energię. W ten sposób do każdego kolejnego ogniwa łańcucha pokarmowego dociera tylko dziesięć procent energii z poprzedniego poziomu. Piramida ekologiczna przedstawia różne cechy ekosystemu. Przedstawia kolejne poziomy troficzne, ilustrując liczbę osobników, masę osobników czy ilość uzyskiwanej energii. Na dole przedstawia się producentów, potem konsumentów pierwszego rzędu, konsumentów drugiego rzędu i konsumentów trzeciego rzędu. Ta konkretna piramida dotyczy ilości energii zmagazynowanej w ciałach organizmów. Jak już wiesz, na każdym poziomie troficznym tej energii będzie mniej, więc kolejne poziomy troficzne będą w stanie wyżywić mniejszą liczbę konsumentów. Zapamiętaj najważniejsze. W ekosystemie pierwiastki krążą między materią nieożywioną środowiska a materią znajdującą się w ciałach organizmów. Producenci pobierają związki nieorganiczne ze środowiska. Następnie w procesie fotosyntezy wytwarzają z nich związki organiczne. Służą im one między innymi do budowy ciał. Konsumenci pierwszego rzędu pozyskują związki organiczne z ciał producentów, a konsumenci drugiego rzędu z ciał konsumentów pierwszego rzędu. Wszystkie organizmy, gdy umierają, stają się martwą materią organiczną. Żywią się nią destruenci, przekształcają związki organiczne w związki nieorganiczne, które mogą być wykorzystane przez producentów. Proces ten nazywamy krążeniem materii. Ekosystem wymaga stałego dopływu energii w postaci energii świetlnej. Producenci w procesie fotosyntezy przekształcają tę energię w energię wiązań chemicznych. Konsumenci pierwszego rzędu pozyskują ją przez zjadanie producentów, a konsumenci drugiego rzędu przez zjadanie konsumentów pierwszego rzędu. Na wszystkich poziomach troficznych większość tej energii jest zużywana do przeprowadzania procesów życiowych oraz rozprasza się w postaci ciepła. Z tego powodu na każdy kolejny poziom dociera coraz mniej energii. Proces ten jest nazywany przepływem energii.